Plebiscytu Robert Lewandowski musiał ustąpić miejsca na szczycie Piotrowi Zielińskiemu, ale rok później wykonał triumfalny powrót. Kapitan reprezentacji liczy na to, że 12. wyróżnienie nie będzie dla niego ostatnim, bo na emeryturę jeszcze się nie wybiera. Wśród pań piąty raz w karierze i trzeci z rzędu piłkarką roku została Ewa Pajor. Robert Lewandowski jest zadowolony również z ostatniego występu swojego klubu. W 21. kolejce Barcelona rozbiła Walencję 7-1. Lewy wszedł na murawę na ostatnie pół godziny, ale zdążył umocnić się na czele klasyfikacji strzelców. Na koncie ma 17 trafień ligowych, o dwa więcej niż Kylian Mbappé. To rozgrywki mocno amatorskie, ale rywalizacja toczy się na wysokim poziomie, konkretnie 2100 metrów nad poziomem morza. W Turcji zorganizowano kolejną edycję rozgrywanego od ponad 3 dekad turnieju w zimowej odmianie siatkówki. Biorą w nim udział wszyscy chętni lokalsi, bez względu na wiek. O pietruszkę nie grają, bo pokonani tradycyjnie stawiają zwycięzcom zupę i herbatę.
W tych zawodach nie ma czasu na oddech, a emocje jak na torze żużlowym sięgają zenitu, a dokładnie tuż obok toru, na stanowisku mechanika żużlowego. W lubelskim zespole szkół samochodowych odbyły się mistrzostwa adeptów tego zawodu.
Trzy etapy, 40 zawodników. Liczy się czas.
Należy zdjąć koło z motocykla żużlowego, ściągnąć oponę, przełożyć ją na drugą stronę, założyć do motocykla żużlowego.
Prościzna. Dla młodych mechaników w czarnym sporcie nie ma mowy o czarnej robocie. Praca ich wkręca i nakręca.
Najtrudniejsze było na pewno użycie siły przy zakładaniu tej opony.
Szkoła ściśle współpracuje ze światem żużlowym, a ten poszukuje świetnych mechaników. To oni stoją za sukcesami zawodników. Dobry mechanik medal ma w kieszeni.
Jeden z naszych widzów raczył się podzielić taką oto ciekawostką. To jest Gdynia, drodzy Państwo. Podobno zresztą dla Gdynian dziki buszujące w mieście to żadna sensacja. Ale myślę, że dla reszty z nas jest to jednak dość zaskakujący widok. Mnie zastanawia jeszcze jedno, jak one tego bałwana ulepiły. Teleexpress kończymy jak zawsze zaproszeniem na wersję ekstra w TVP Info już za chwilę.
Ostrzeżemy przed nową metodą oszustów, tym razem na apteczkę. Przedstawimy także przyszłość polskiej hodowli krów. Widzimy się za moment w TVP Info.
iPad!
Dzień dobry ponownie, Aleksandra Kostrzewska, witam Państwa tym razem w Teleexpressie Ekstra. Zaczynamy.
Chińska sztuczna inteligencja zbiła cenę amerykańskiego giganta. Gdańska uczelnia pracuje nad przełomowym testem na raka jajnika. Niesmaczny widok podczas spaceru. Stos bułek w lesie pod Warszawą.
Jezu.
Część mieszkańców zalanych we wrześniu miejscowości skarży się na towarzystwa ubezpieczeniowe. Mają zaniżać się kwoty odszkodowań. Rząd zapowiedział przeprowadzenie kontroli wśród firm ubezpieczeniowych działających na terenach dotkniętych powodzią.
Tak to wygląda to wszystko.
Lewin Brzeski na Opolszczyźnie. Nadal usuwane są skutki żywiołu. Panu Andrzejowi zalało sprzęt stolarski w piwnicy. Towarzystwo ubezpieczeniowe wypłaciło mu jedynie część odszkodowania.
Moja sprawa jest mikro w porównaniu tutaj do ogółu wszystkich ludzi, którzy tam mają problemy z firmami ubezpieczeniowymi.
Sprawą zaniżonych odszkodowań dla powodzian zajmują się Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów i Rzecznik Finansowy.
Każda osoba, która czuje się pokrzywdzona, powinna zgłaszać tę sprawę do rzecznika finansowego. On w indywidualnych sprawach będzie reagował. Tak się umówiliśmy, zresztą robi to cały czas.
Do Rzecznika Finansowego można zgłosić się za pośrednictwem strony internetowej, telefonicznie lub mailowo. Szacuje się, że powódź może kosztować ubezpieczycieli nawet 3 miliardy złotych.
Czas na naszą kartkę z kalendarza i wybrane wydarzenia z 28 stycznia na przestrzeni lat. W 1573 roku podczas Sejmu Konwokacyjnego podpisano Akt Konfederacji Warszawskiej dotyczący m.in.
17, 17.
tolerancji religijnej. 19 lat temu podczas wystawy gołębi pocztowych pod ciężarem nieusuniętego śniegu zawalił się dach jednej z hal Międzynarodowych Targów Katowickich. Zginęło 65 osób. Urodziny świętuje dziś m.in. filmowy Frodo Baggins, amerykański aktor Elijah Wood i Nick Carter, wokalista grupy Backstreet Boys. A 40 lat temu grupa USA for Africa nagrała singiel charytatywny We Are the World, muzyczną cegiełkę artystów na pomoc dla głodujących w Afryce. Jeszcze kilka dni temu amerykański koncern Nvidia był najdroższą spółką giełdową świata. Dziś już nie jest. W ciągu kilku dni producent procesorów stracił na wartości około 600 miliardów dolarów. Spadki dotknęły też inne potęgi technologiczne, a to przez premierę najnowszej sztucznej inteligencji z Chin.
Chiński chatbot w uproszczeniu wydaje się równie mądry jak najlepsze amerykańskie odpowiedniki.
Magiera. J. Polski.
Przy wielokrotnie mniejszym nakładzie środków.
Wygląda na to, że to zmusiło inwestorów do refleksji. Czy finansowymi beneficjentami rozwoju sztucznej inteligencji będą dalej głównie producenci chipów, czy może jednak firmy, które potrafią wykorzystać AI dla zysku?
Stąd kolosalne spadki notowań, choć reakcje inwestorów mogły być pochopne.
Te informacje, że to jest model, który został wytrenowany na 2000 kart graficznych i który kosztował mniej niż 6 milionów dolarów. Bardzo szybko okazało się, że to nie są do końca zgodne z prawdą dane, dlatego że to jest model, który został wytrenowany prawdopodobnie na ponad 10 tysiącach kart graficznych.
Chiński chatbot przełamuje monopol amerykańskich firm. Także na dowóz pytań, na które odpowiedzi nie uzyskamy.
Decyzja o oddaniu po śmierci serca, płuc czy nerek może odmienić los drugiego człowieka. Warto mieć tego świadomość od najmłodszych lat. Dlatego zorganizowano Warszawskie Forum Młodych, bo młodym jest nadzieją.
Ze stołecznymi uczniami spotkała się minister zdrowia, transplantolodzy, a przede wszystkim
Proszę? Zobacz, czy nie leci pogoda na jedynce.
Jest osobą po przeszczepieniu wątroby i dzięki temu, że znalazł się
Na wschodzie pogodnie i dość słonecznie, natomiast na zachodzie więcej chmur i deszcz. Nadal intensywniejsze opady na Pomorzu, wiatr najmocniej powieje w górach.
Jutro. U nas chyba nie pada, co?
Zacznie rosnąć. Czwartek wietrzny nad morzem i tam może popadać deszcz. Na przeważającym obszarze kraju pogoda będzie sprzyjać. Będzie pogodnie, słonecznie i ciepło do 11 stopni na Podkarpaciu. W piątek zacznie się robić coraz
Coraz chłodniej, 9 stopni.
Zobaczymy 9 stopni w Polsce.
Bimber konajcie.
Po południu temperatura szybko zacznie spadać. Opady deszczu zamieniać się będą w opady deszczu ze śniegiem.
O!
O pogodzie na teraz to wszystko, więc
To bimber konajcie.
popołudnia Państwu. Do zobaczenia.
Konajcie.
Myślałam, że trochę dłużej coś powiedzą, a nie na 2 dni.
Sponsorem programu był Oleofarm, producent Levitum Forte K2, preparat
We wczesnym stadium. W porę rozpoznana choroba to więcej możliwości jej leczenia. Prototyp testu ma być gotowy za 15 miesięcy. Na dokończenie badań przyznano grant z Krajowego Planu Odbudowy w wysokości 5 milionów złotych. Są nowoczesne i zapewniają pacjentom lepsze widzenie po operacji zaćmy. Szpital Wojewódzki.